Ludzie chcą żyć godnie. Rozumiesz?
Tak, ale niektórzy żyją w takim niedostatku i takiej biedzie, że zdobywanie pieniędzy staje się celem samym w sobie i potem się w tym zatracają. W ogóle niskie wibracje całkowicie nas osłabiają. Ktoś, kto ma rozstrojone swoje te węzły energetyczne i do tego jeszcze jest na przykład w energii złości, nienawiści, to niczego nie osiągnie, dlatego że on w energiach jest po pierwsze niewidoczny, bo ma niskie energie, niskie wibracje, a po drugie, że już przyciąga, to prawo przyciągania w energiach jest tak, że przyciąga to samo. Jak ktoś mi się zgłasza do mnie i mówi, jak go pytam o takie jak gdyby samoocenę, on mówi, wiesz, właściwie to siebie nienawidzę. No to co on dostanie od życia? To samo dostanie.
Wszystko, co cię otacza, jesteś w stanie powiedzieć nie.
Mhm.
O, cudowne, prawda?
Asertywność.
Jesteś asertywny. Jest odbierane przez większość ludzi jako bycie samolubnym, butnym, egocentrycznym chamem. <laughs> Przepraszam, że to powiem.
Myśmy już o tym kiedyś mówili. Ja tutaj jestem obrazoburczy totalnie. Tak, mamy siebie kochać i siebie mieć ponad wszystko.
Ale powiem ci szczerze, że to... Słuchaj, gwarantuję ci, że 3/4...
Ale oni słuchają i też są takiej terapii.
Ja ale wiem, ale 3/4 ludzi, tak jak ja, nie potrafi spojrzeć w lustro.
Jak nie potrafi?
Louise Hay mówiła do mnie, spójrz w lustro i powiedz do siebie, kocham cię, Joasiu. A ja pierwsze, co zrobiłam, tak, kocham cię, Joasiu.
No tak, od tego trzeba zacząć dzień.
<laughs>